Cześć wszystkim fanom Barbie! Zapraszam Was do magicznej krainy wróżek, syrenek, która nazywa się Drantopia. Ja jestem Kylie, ja jestem Laini i jestem wróżką kryształową z krainy Krysztolandii, Kryształolandii, kryształowych wróżek. Jestem Laini, kryształowa wróżka. Dziś chcę przedstawić moje przyjaciółki, które też chętnie chcą Was poznać. Ja jestem wróżką kryształowych wróżek. Tworzymy najpiękniejsze kryształy na świecie. Chcesz poznać naszą krainę? Zapraszamy Cię do Drantropii. Kochani, to syrenka róża pochodzi z Syrenkolandii. Jest to księ- morska księżniczka,
Czy mogę się położyć, czy muszę chodzić wynająć?
dia- diamentowa syrenka. Róża. Jest po prostu przepiękna. Cześć! Hi, jestem Róża! I jestem morską księżniczką diamentów. Hi! Jestem Cuklinda i jestem cukierkową syrenką. Cukierkolandii. My tworzymy najpyszniejsze na świecie cukierki o smaku morskich
Pakiecik po pięć chcesz.
landrynek. Jestem Cuklinda. A ja jestem syrenką mocy. Pływam tylko w nocy. Jestem księżycową syrenką Luminą. Jestem Lumina. Księżycowa syrenka, dlatego jestem taka granatowa. Witam. Dlatego zapraszam Was do Drantropii. Cześć! Laini, kochana wróżka różowa. Pink.